Ten odcinek jest sponsorem dla idiotów. Także zapraszamy serdecznie. Szanowni Państwo, powiem wam tak, wy robicie szoty, a wy będziecie kłamać. Zastanówcie się, szanowni Państwo, czy robicie dobrze na idiotów. Otóż nie. siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojadę do szpitala do Sejn. Ja będę osobiście rozmawiał z panem doktorem, moi kochani, a wy będziecie przysłuchiwać i napierdać takich ludzi. Bo ja nie chcę słuchać tego kłamstwa, które lu- ludzie mnie oczerniają, prowokują i przeszkadzają. Zastanówcie się, szanowni państwo, czy robicie dobrze na idiotów, bo idiotów was nie widać. A odpowiedź brzmi: nie ma. I kurwa, jeszcze raz się zastanówcie, czy jesteście chorzy, czy jesteście psychiczni. Przecież nie może kurwa tak być, że wy jesteście zajebanymi idiotami, z hejterami. I wy będziecie kurwa napierdalać w internecie non stop i będziecie nagrywać hejterzy. A będą przyjeżdżać pod moją kurwa posesją prywatną, cyk zdjęcie, cyk zdjęcie, cyk zdjęcie. I taki będzie y, wasz, mój dom. Że jestem sławny, o! Że jestem bogaty, o! I ludzie, oni z, z tego szoty, oni tego robią. Patrzę się na was do kamery. Jak wy ludzie oczerniacie mnie całą Polskę. A hejterzy brak słów, kurwa. Ja nie chcę użyć wulgaryzmu, ale ja wam szczerze powiem. Chuja zrobicie i chuja możecie pomacać, co chcecie. Ja nie jestem związany z tym, że nie jestem ani w ciąży z Kononowiczem, ani nie jestem synem, ani nie jestem ojcem, jego wnukiem. To mogę kurwa was zapewnić. I szczerze wam powiem, mnie to guzik obchodzi, co wy robicie w sieciach internetowych.
I wam szczerze powiem, możecie pomacać swoje dziewczyny co chcecie. E, dawno temu, słuchajcie, ja e, wysłałem kiedyś dawno temu na Discordzie takie zdjęcie, takie zdjęcie Aminy z swojego filmu i możecie e, pocałować w cycki, za przeproszeniem. W cyckach będziecie całować. Ja mam, słuchajcie, ja mam oczyszczony komputer, mam zainstalowany Windows jedenaście, ja nie posiadam durnej pornografii, moje kochani. Słuchajcie, ja wam szczerze powiem, w szkołach na więcej ludzie pierdolą za takie dziewczyny. I zastanówcie się, czy jesteście chorzy, kurwa, czy psychiczny. A ja nie jestem, kurwa, zwią- związany tego, kurwa, że ja... Żeby ja nie ożeniła się czternastolatką, albo ktoś uprawiał. Ludzie, kochani, to jest kłamstwo. Kurwa, to jest kłamstwo. Wy doskonale o tym wiecie, że wy będziecie się napierdalać. A jak wy będziecie się napierdalać, to przyjedzie, kurwa, policja i was możecie, kurwa, aresztować za przeproszeniem jak cud, kurwa. Zapytajcie się, drodzy ludzie, czy jesteście normalni. A wy będziecie odpowiadać za każdy durnowaty komentarz na mój adres, na temat, kurwa, Węgra, bo ja jestem wkurwiony, to i, że, że ja mogę nagrywać. Ja nigdy adresu nie podałem, chociaż kiedyś podałem. Chociaż. Dawno temu moi rodzice się wkurzyli i ja więcej tego nie zrobię, ja tego nie zmuszam tego. Ani telewizor, ani hulajnogi, ani jakieś pierdolenie, byle co, byle jak. A kolega jak do mnie wysłał w zeszłym roku, to wysyłał telefon komórkowy i jeszcze lalkę, durnowatą babę erotyczną, żeby sadzić, wiecie co, sadzić do swojej mordy. Ja już pokazałem na live'ie, niejednokrotnie. Niejednokrotnie jak e, podałem im na, na nazwisko na Facebooku, to dawno było. Ja nie chcę się wkurzyć, ja nie chcę e, być takim idiotą i tyle. Ale mogę, kurwa, pluć, co mi się podoba. Ja ostatnio nagrałem, moje kochani, na podstawie artykułu. Są nowe artykuły, które ja nie chcę wam spo-, y, wspomnieć. Za naruszenie dostaniecie tyle razy, tyle razy pieniędzy, które są za potrzebowanie.
I kurwa, że ja jestem sławny, moje kochani, że ludzie rozdaje pieniędzy i tyle, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko gówno prawda. Tik tok robią sławy na pieniądze. A pieniądze napierdalają już dwadzieścia, dwadzieścia po trzydzieści złotych za godzinę. Żeby robić kolejne filmy, ko- kolejny dur, dur, durnych idiotów. Kolejne durnych idiotów. Ja, słuchajcie, ja rozmawiałem z dzieciakami na mój temat, na Messenger. Kaczka, który e, stawił filmik durnowaty, który e, stawił rozmowę. Ja już widziałem setki filmów na YouTubie i jeszcze e, taki filmik z teledyskiem. Ja tego nie sponsoruję, ja nie oglądam, bo oni ludzie tak napierdalają i tyle. Ja mieszkam na Podlasiu, kurwa, mieszkam na Sejneńszczyźnie, a nie, kurwa, będziecie napierdalać non stop. Nie, kurwa. Ja nie będę, kurwa, was taktować i nie będę was, kurwa, poniżać. Nie, kurwa. Ja jestem normalnym polskim chłopem i jestem prezydentem i mogę zostać prezydentem drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. I za chwilę będzie czwarte i dziesiąte w przyszłym roku. Ja zostaję prezydentem. O kurwa. To będzie, kurwa, będzie was grubsza afera, kurwa. A wy będziecie napierdalać, o. Będziecie pisać durne na Messenger. Ja się nie przejmuję z tym hejterami. A ludzie, co oni piszą, to oni ludzie takie głupoty, kurwa, stworzą. Przepraszam, że ja się zdenerwowałem. Ja wiem, ja nie powinno tego słuchać, ale ja wam powiem szczerze tak. Powiem wam szczerze tak. Nie gówno, możecie to zrobić, cokolwiek się podoba. Ale słuchajcie, sprawa jest wyjątkowo jasna. Ja, słuchajcie, ja od tylu lat walczę z tym hejterami i nie mogłam z tym zrobić. Po pierwsze, ja nie jestem imbecylem i nie jestem głupkiem, żeby cokolwiek na mnie nasyłać. Pamiętacie, jak było w marcu w zeszłym roku? Pamiętacie, jak było? Przyjechali i chcieli, i chcieli robić zamach. Tak właśnie kanał y, Barbacki Boiler, który udostępnił ponad tyle miesięcy temu na tym kanale, oczywiście. To było w marcu. Ja chciałem do tego cofnąć, ale nie będziecie, kurwa, zrobić, nie będziecie, kurwa, na mnie zrobić durnego zamachu, bo słuchajcie, tam jest policja i możecie wam śledzić w każdej chwili.
Mnie gówno obchodzi z całej Polski, co wy robicie. Gość do mnie dzwonił, odgrażał i również na Snapchacie, Facebook, Tik tok i również yy, wszędzie, co ludzie opublikują. Ale bez do mojego wizerunku. Ja tego sobie nie życzę. Nie życzę sobie, żeby cokolwiek ludzi napierdalać y, osób, które y, piszą, <clears throat> ludzie, które piszą do mnie komentarzu, to jest pod wpływem psychiki. Dla was. I zastanówcie się, czy jesteście psychiczni, czy nie. Ludzie zaraz mówią, do choroszy! Do choroszy! Do choroszy! I tak będziecie napierdalać non stop w tym nagraniu. I moi kochani, ja wam szczerze powiem tak, ja nie warto, nie słucham waszych pierdoły i zastanówcie się, co wy robicie w sieci. Czy dzieci jest normalne, czy są? Gdzie są rodzice? Gdzie jest sprawiedliwość na tym świecie? Kto pisał komentarze? Kto podszywa? Kto daruje? I tyle. Zastanówcie się. Możecie napisać kurwa sześć obcych kropka p l i możecie napisać, tam znajdziecie pełną masę zboczeńców i gówniarzy, które dzieci oni prowokują. sześć obcych kropka p l. Ja już widziałem na filmie y, takie rzeczy, ale jeden kolega, który nagrywał, zaczyna go obrazić i niestety być na sumieniu. Ja jestem słaby na TikToku i ja nigdy nie pozwolę, żeby wyrzucić moderatora. Nie, kurwa. Ludzie do mnie piszą, żeby, zaje- żeby wyjebać i zajebać moderatora stąd. Ja tego kurwa nigdy nie pozwolę, żeby cokolwiek wyrzucić. To mogę was kurwa wyrzucić, ale nie moderatorów kurwa. Kurwa, ja nie będę kurwa rzucać za każdym razem moderatorów, bo moderatorzy mają świętą rację i będą mieć świętą rację. Ale mnie to gówno obchodzi, co wy będziecie wyzywać od szreków kurwa, że jestem ogrem, że mieszkam kurwa bagno kurwa i tyle. A bagno to wy mieszkacie kurwa w nowych domach kurwa i będziecie napierdać non stop. Nie kurwa. Ja już postanowiłem zmienić swój styl, swoje zachowanie. Ja pojadę kurwa do Do szpitala psychiatrycznego, kurwa. Ja pojadę do Choroszy, kurwa. Ja yy, mogę pojechać do Sejn, tam mogę, kurwa, leczyć i mogę, kurwa, zamknąć się w więzieniu i mnie chuj obchodzi, co mo- mogą, kurwa, robić. Ale mnie to gówno obchodzi, co ludzie oni do mnie piszą. Ja nie będę, kurwa, siebie taktować, ale na podstawie nowego artykułu, że, słuchajcie, paragraf mówi czterdzieści, czterdzieści cztery punkt trzeci. Jeżeli cokolwiek obraża pod moim nazwiskiem osób, personelów szpitala publicznego, czy co, na policji, czy ktoś, to dostaniecie, dostaniecie mandat w wysokości miliarda złotych. Tak, kochani, miliard złotych. A wiecie, że ile miliard złotych jest w Polsce? Może złapać C B A, C B S P i tak dalej. Ale mnie to gówno obchodzi, co oni ludzie piszą. Ja nigdy nie odłączę od internetu, od dostępu, bo ludzie pierdolą i będą pierdolić na zawsze. Taki są hejterzy i taki kurwa będzie chuj na własny porządek. I kurwa tyle temacie. Ja nie będę się kurwa odpierdalać, nie będę się kurwa nakręcać i mnie to gówno obchodzi. Ale mogę nakręcić, nakręcać się aż na dłużej. Ja nie potrafię się kurwa umysłowić, bo ja jestem kurwa dzieckiem i mam do tego prawo i mnie, mnie gówno obchodzi, co mogę kurwa zrobić. I tyle temacie. Koniec, kropka. I właśnie na zakończenie chciałem powiedzieć, że wy jesteście pojebani i będziecie mieć pojebany do końca swojego życia. Ale mnie to gówno obchodzi, co wy robicie. Nie będziecie napierdalać non stop i tak dalej, i tak dalej. Ja nie jestem kurwa ojcem, a nie jestem synem Kononowicza, a wy będziecie pisać, a wy będziecie pisać komentarze, a mogę kurwa się pruć i mnie chuj obchodzi, kim jesteście. I na artykuł, na podstawie nowy artykuł będzie umieszczony, a ludzie nie będziecie mnie y, śmiać, kurwa, z tego tytułu. Jak będą będzie śmiać, no to kurwa mnie to gówno obchodzi, co mogą jeszcze zrobić. Na to, na dodatek. I tyle temacie. Trzymajcie się, do zobaczenia i pocałujcie mnie w dupę, hejterzy. Pocałujcie lepiej w dupie, hejterzy. Trzymajcie się. Cześć. Pocałujcie mnie w dupę, hejterzy. I tyle mogę wam powiedzieć. A wy jesteście ostatnie chujem Polski. Tyle to mogę zapowiedzieć i to na dłużej. Pocałujcie lepiej hejterzy w dupie. Do widzenia. Was nie słucham.